Hej i witaj na kanale Sense of Synergy. Nazywam się Karolina i jestem hipnopsychoterapeutką, nauczycielką technik uważności i mam prawie dziesięcioletnie doświadczenie pracy w różnych ośrodkach pomocy zdrowia psychicznego. Przez lata poprowadziłam wiele osób ku lepszemu zdrowiu i samopoczuciu, a dzisiaj dzielę się tą wiedzą i technikami z Tobą na tym kanale. Więc jeżeli interesują Cię tematy takie jak zdrowie psychiczne i samorozwój, rozsiądź się wygodnie. W tej serii poprowadzę Cię przez dziewięć postaw uważności. Postawy uważności to coś więcej niż tylko idee albo zasady. Chodzi tu o sposób odnoszenia się i podchodzenia do samego siebie, do naszych doświadczeń, do świata, do codzienności i do ludzi w naszych życiach. Czy zauważyłeś kiedyś, jak łatwo nasz umysł skupia się na tym, co jest nie tak, co poszło niezgodnie z planem, czego brakuje? A małe codzienne frustracje i stresory akumulują się powoli przez jakiś czas i wpływają potem na Twoje samopoczucie, odbierają Ci energię albo wpływają negatywnie na Twój światopogląd. Dzisiaj opowiem Ci o kolejnej postawie uważności, która może w tym pomóc. Postawa wdzięczności. Wyobraź sobie jeden z tych poranków, kiedy wszystko wydaje się być przeciwko tobie. Źle spałeś. Wstajesz już czując się zmęczonym. Może dzień wcześniej było jakieś spięcie w relacji z partnerem, partnerką albo z dziećmi. Po drodze do auta rozlewasz na siebie kawę. Utykasz w korku i spóźniasz się do pracy. A kiedy w końcu docierasz na miejsce, jesteś już tak spięty, rozdrażniony, że masz wrażenie, że ten dzień już jest po prostu stracony, zanim jeszcze się tak naprawdę zaczął. Ale wtedy wydarza się coś małego. Może koleżanka, kolega z pracy podchodzi i podaje ci kawę, mówiąc: masz, wygląda na to, że ci się dzisiaj przyda. Albo zatrzymuje się na chwilę i pyta: hej, wyglądasz na zestresowanego, wszystko okej? Czujesz ciepło kubka w dłoniach. Zauważasz życzliwość kryjącą się za tym gestem.
Może nabierasz kilka głębszych oddechów. I po chwili to uczucie gorąca, ten mętlik w głowie i to napięcie w klatce piersiowej trochę się rozluźnia. Ten ciężar stresu i poranka staje się odrobinę lżejszy. Nic spektakularnego przecież się tutaj nie wydarzyło, ale coś się przesunęło. Zmienił się Twój stosunek, Twoja postawa do tego, co się wydarzało w Tobie, do tego momentu. Bo przecież tak łatwo byłoby po prostu kontynuować i nieść to poczucie stresu, spięcia, zdenerwowania przez resztę Twojego dnia. I czuć się przygnieconym każdą sytuacją, każdym wyzwaniem tego dnia. Reagować impulsywnie, reaktywnie na sytuację. Ale w tym momencie stworzyłeś sobie okazję na to, żeby przesunąć Twoją uwagę, przesunąć Twoją świadomość na coś innego. I tym mamy, małym momentem otworzyłeś sobie okno, które pozwoliło Ci poczuć się troszeczkę lżej i przejść przez resztę tego dnia z większą dozą spokoju i klarowności umysłu. W uważności wdzięczność to zauważanie takich małych, często zapominanych rzeczy, które mamy w życiu. To takie dawanie uwagi, uznania i szacunku rzeczom, które często bierzemy jako oczywistość. Szczególnie kiedy jesteśmy przytłoczeni presją i odpowiedzialnościami codziennego życia. Nie chodzi o ignorowanie stresu, trudnych emocji lub bólu, albo wmawianie sobie, że wszystko jest w porządku, kiedy może wcale tak nie jest. Ale umówmy się, nasze umysły bardzo często mają tendencję, by nadmiernie się skupiać na tych właśnie rzeczach. Więc ta postawa wdzięczności poszerza nasze, naszą perspektywę, by te trudności nie były jedyną rzeczą, którą widzimy w naszym życiu. Postawa wdzięczności zaprasza nas do tego, żebyśmy spojrzeli na to, co jest, nie tylko na to, czego nie ma. Żebyśmy spojrzeli na to, co mamy, a nie tylko na to, czego nie mamy. Albo na to, co możemy zrobić, zamiast tylko skupiać się na tym, czego nie możemy zrobić. I kiedy praktykujemy taką zmianę perspektywy, to uczymy się podchodzić do stresujących, trudnych sytuacji z większym spokojem i pewnością siebie. Bo jesteśmy w stanie widzieć szerszy obrazek tego, co się w naszym życiu dzieje, a nie tylko te trudne, najgorsze momenty lub aspekty jego.
Może pomóc Ci to też poprawić Twoje relacje z innymi, ale też ze samym sobą. A oto Twoje trzy praktyczne sposoby, jak możesz wnieść więcej wdzięczności w Twoje codzienne życie. Numer jeden. Odnajdź wdzięczność w codzienności. Stwórz mały, regularny rytuał, w którym będziesz nazywać i przypominać sobie o tych rzeczach, za które jesteś właśnie wdzięczny. I może to być tak zwany gratitude journal, czyli dzienniczek, w którym będziesz wypisywać sobie te rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Może to być codziennie, na koniec dnia, może raz w tygodniu. Ale postaraj się napisać takie trzy rzeczy, za które w tym momencie czujesz się wdzięczny. A jeżeli pisanie i dzien-, dziennikowanie nie jest dla ciebie, to po prostu użyj twojej aplikacji notatek w telefonie. Ale pamiętaj, że nawet jeżeli to nie jest dla ciebie, to zawsze możesz robić to po prostu w twojej głowie mentalnie. Podczas medytacji, podczas przerwy w pracy, albo nawet jak już leżysz w łóżku i przygotowujesz się do snu i chcesz zakończyć dzień w taki pozytywny sposób. I niezależnie od tego, w jaki sposób zdecydujesz się praktykować wdzięczność, to chodzi tutaj właściwie o zadanie sobie tego jednego pytania. Za co jestem wdzięczny teraz w moim życiu? I taka mała, ale ważna rada ode mnie. Postaraj się nie oceniać swoich odpowiedzi. Przypomnij sobie, że tak naprawdę to nie ma dobrych i złych rzeczy, za które możesz czuć się wdzięczny. Bo będą dni, kiedy będzie chodzić o te wielkie rzeczy. Jestem wdzięczny za moją rodzinę, za moją pracę, za dom, tak? Ale będą też dni, kiedy będziesz się czuł wdzięczny za ciepły prysznic, chwilę spokoju, ciszy, albo za obiad zjedzony wspólnie z twoją rodziną. Numer dwa. Cofnij się w czasie, by nabrać perspektywy. Zatrzymaj się na moment i postaraj się teraz cofnąć w czasie o dziesięć lat. Albo nawet o więcej, jeżeli chcesz. Kim byłeś dziesięć lat temu? Gdzie byłeś w twoim życiu w tamtym czasie? Jakie miałeś marzenia, nadzieje, plany albo rzeczy, których bardzo głęboko chciałeś? Możesz nawet teraz zatrzymać wideo na parę minut, żeby pomyśleć nad tym pytaniem. A kiedy już będziesz gotowy, to delikatnie wróć do tu i teraz, do twojego obecnego życia i zadaj sobie to pytanie.
Ile z tych rzeczy, o których kiedyś marzyłem, na które miałam nadzieję, które planowałem, których głęboko pragnąłem, dzisiaj są w moim życiu? Ile z tych rzeczy dzisiaj, na co dzień są obecne w Twojej codzienności? I taki przykład, który myślę, że rezonuje z bardzo wieloma z nas. Może czujesz trud i wyczerpanie, zmęczenie stałego balansowania, żonglowania i godzenia obowiązków domowych, rodzicielskich, obowiązków pracy, edukacji, rozwoju, albo jeszcze nawet innych rzeczy, które chcesz robić sam dla siebie, tak po prostu w życiu. I może czujesz ten ciężar tej codzienności czasem. A może był taki okres w twoim życiu parę lat temu, kiedy to marzenie o zostaniu rodzicem, o posiadaniu rodziny było odległym, odległą nadzieją, odległym marzeniem, które nie wiedziałeś nawet, czy się spełni i kiedy się spełni. A kiedy dowiedziałeś się już, że to się wydarzy, to wypełniło cię to ogromną radością, poczuciem ekscytacji i tego oczekiwania. I znowu, postawa wdzięczności to nie ignorowanie lub zamiatanie pod dywan stresu, presji i trudu codziennego życia albo pewnych jego aspektów. Ale kiedy jesteśmy tak mocno uwikłani w te codzienne rozterki, codzienne frustracje i też bieg za różnymi rzeczami, to bardzo nam łatwo jest zapomnieć, jak bardzo wiele z tych rzeczy kiedyś chcieliśmy, pragnęliśmy i marzyliśmy o nich. A dzisiaj są one obecne w naszym życiu, są obok nas. Więc ta postawa wdzięczności pozwala nam, żeby ten stres, ta frustracja, ten pośpiech nie zasłonił nam całkowicie tego, co jest dla nas ważne, co kochamy. I byśmy mogli oddać temu, dać temu takie poczucie docenienia i uznanie tego, jak bardzo to się dla nas liczy. Numer trzy. Podziękuj swojemu ciału. Paradoksalnie, jedną z najbardziej niesamowitych rzeczy, którą każdy z nas ma w swoim życiu, jest też rzecz, którą bardzo rzadko doceniamy i za którą rzadko dziękujemy. Nasze ciało. W kulturze ciągłego pośpiechu uczymy się pchać nasze ciało do granic. Podchodzimy do niego jak do maszyny, które ma zawsze dawać z siebie sto procent, zawsze dawać nam to, czego chcemy i nigdy nas nie zawodzić.
Ale spędź teraz chwilę, żeby przyjrzeć się temu, jak wiele Twoje ciało tak naprawdę dla Ciebie robi. Twoje ciało, które oddycha za Ciebie. Nie musisz intencjonalnie tego robić, nie musisz wkładać w to żadnego wysiłku. Twoje nogi, które pozwalają Ci iść w górę po schodach albo iść na spacer. Twoje oczy, które dostosowują się do światła. Twój układ odpornościowy, który walczy aktywnie z infekcjami, z bakterią, kiedy Ty odpoczywasz, kiedy jesteś chory. Twój mózg, który codziennie przetwarza tonę informacji, który zapamiętuje, uczy się i przetwarza tak wiele informacji każdego dnia. Twoje ciało nie musi być idealne, żebyś czuł się za nie wdzięczny. I możemy wybrać, by nie skupiać się tylko na naszych ograniczeniach lub dyskomforcie, ale też na tym, co nam nasze ciało umożliwia i co nam daje. I naprawdę niewiele nas kosztuje powiedzieć czasem dziękuję do naszego ciała. Mam nadzieję, że te praktyki były dla Ciebie pomocne. Daj znać w komentarzu, którą technikę wypróbujesz w swojej codzienności.
Jeżeli dzisiejszy film był dla Ciebie pomocny, to zostaw mi łapkę w górę albo prześlij go komuś, kto może potrzebuje trochę uważności w swoim życiu. Nie zapomnij też wcisnąć subskrybuj po więcej filmów tego typu. Dzięki Ci bardzo za obejrzenie dzisiaj. Trzymaj się i do zobaczenia wkrótce.